Dzień dobry, właściwie dobry wieczór. Robert Lewandowski no również gra dla przestępcy. Prezesem FC Bayern München, jak tutaj się dowiedziałem, jest Uli Hoeneß, który został skazany na 3 lata. No czyli Robert Lewandowski również gra dla przestępcy, no, jeśli chodzi o mnie. Lewandowski również gra dla przestępcy, no, dla kryminalisty. Idźmy dalej. Otóż zmartwię cię. Cześć.